Hej, hejo! Mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, w którym pokażę Wam nowe książki, które kupiłam w styczniu. Ogólnie nie pytajcie się mnie, skąd aż tyle się ich wzięło, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Jak je wyciągnęłam, to się aż sama przeraziłam. Mam tutaj ponad 20 nowych książek. <laughs> Tak, 20. No, może przemilczmy ten fakt i zacznijmy już ten filmik, w którym pokażę Wam wszystkie moje nowe książki, czyli zapraszam Was na nowy bookhaul, na nowy filmik, w którym no, po prostu pokazuję Wam to, co kupiłam ostatnio. Dobra, może żeby już nie przedłużać, lećmy, bo trochę tych książek jest. Postaram się o nich zbyt dużo nie mówić, a jak Wam taki filmik się podoba, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. No i też jestem ciekawa, jakie książki Wy ostatnio kupiliście nowe. Dobra, lecimy. Pierwszą książką, którą teraz obecnie czytam, to jest Almond, czyli książka pana Wong Pung Soh. Nie jestem pewna, jak się dokładnie mówi. Ten, który nie czuł. Jest to historia o chłopaku, który nie odczuwa emocji, ponieważ jego ciało migdałowate nie zostało poprawnie wytworzone i właśnie przez to nie może, sam nie odczuwa emocji i też sam nie potrafi ich nazywać u innych, czyli aleksytymia. No właśnie taka niemożność odczuwania i interpretowania uczuć. Jest to historia o takim chłopaku. Jak na razie czytam, bardzo dobrze mi się czyta. Jest to książka około 220-stronicowa. Myślę, że wielu osobom się bardzo spodoba i że też po prostu powinniśmy czytać książki o osobach, których my do końca nie potrafimy sami zrozumieć, ponieważ dla nas to jest coś normalnego, że jak widzimy uśmiech, czy że ktoś się cieszy. Dla chłopaka, czy dla dziewczyny, która po prostu nie odczuwa emocji, to nie jest takie oczywiste. Dla nich to ktoś się uśmiecha, to się uśmiecha i tyle, ja się nie muszę uśmiechać. Jest to książka, którą po prostu się bardzo dobrze czyta. Ale dobra, żeby nie było za długo. Później mamy też książkę Krew i Popiół, czyli też nowość wydawnicza ze stycznia, pani Jennifer Armentrout. Ja ogólnie tej książce nie będę zbyt dużo mówiła, bo już mówiłam o niej w reading vlogu i w wrap-upie, do którego Was zapraszam bardzo miesiąca stycznia. Jest to fantastyka, jest to romans, mamy tutaj dużo tajemnicy, dużo zawikłanek historii, dużo intryg. Bardzo dobrze się czyta, więc myślę, że się osobom, <laughs> bardzo wielu osobom, która lubi fantastykę i romans, powinna spodobać. Ja do pani Jennifer miałam dość negatywne podejście, ale takiego mówienia, że nie będę czytała jej książek, przeszłam do tego, że nie mogę się doczekać, kiedy będzie drugi tom. Znaczy wiem, że będzie w czerwcu w Polsce, ale po prostu nie mogę się doczekać, aż w końcu go przeczytam. Później kupiłam książkę, w sumie tak trochę teraz ostatnio, <laughs> to jest Start a Fire, czyli PS Heritiera, Pizgacz, runda pierwsza. Podobno romans, dość mocny romans. Nie wiem, czy mi się spodoba, czy nie. Kupiłam tak troszkę pod wpływem impulsu, troszkę pod wpływem moich koleżanek, które mówiły, że tam albo czytały, albo się orientują, o co chodzi, że powinno być w miarę okej. Więc nie wiem, czy mi się spodoba, czy nie, ale na pewno będę czytała w lutym, bo jestem po prostu jej bardzo, to bardzo ciekawa. No i nie powiem, jest też dość gruba. Następnie kupiłam książkę, którą po prostu powoli sobie zbieram całą kolekcję Akademii Wampirów Witcher Meet, czyli tutaj mamy Pocałunek Cienia, trzeci tom. Ja tę serię bardzo lubię, chciałabym zrobić jej reread, ale właśnie chcę mieć wszystkie swoje części. Na razie mam 3, zostało jeszcze do skolekcjonowania 3, ale są strasznie drogo, chodzą na internecie i po prostu dużo czasu mi to zajmuje, żeby <laughs> znaleźć w miarę odpowiedniej cenie, a nie przepłacać. Później kupiłam, to ja tutaj mam, o, These Violent Delights, czyli Gwałtowne pasje pani Klok Jong. To jest chyba jej ten debiut literacki. Mamy tutaj retelling historii o Romeo i Julii, tylko że jesteśmy w Szanghaju w 1926 roku i mamy dwa rody walczące tak naprawdę o pozycję swoją w mieście, dwa różne gangi. Muszą się oni połączyć w jedno, znaczy <laughs> zawrzeć umowę, że tak powiem, żeby mieli nad czym rządzić, ponieważ z rzeki wydobywa się potwór. Czyli powinien to być romans, romans z mafijny, z fantastyką. Czy tak faktycznie będzie? Zobaczymy. No i 26 rok, ja ogólnie uwielbiam lata 20, uwielbiam takie właśnie te lata przedwojenne i same wojenne, więc myślę, że to będzie świetna książka dla mnie, ale jak na razie jeszcze nie poczułam tego takiego czytaj mnie, <laughs> więc jeszcze czeka sobie na półce, ale myślę, że luty, marzec powinnam już mieć historię za sobą. Potem, o, tutaj mam teraz pierwszy tom z trylogii Wojny alchemiczne, mechaniczny, niezwykle oryginalny świat i trzymająca w napięciu powieść Jan Tregillis. Jest to historia, którą poleciła mi moja koleżanka Oliwka, <laughs> bardzo Ci dziękuję. Jak mi poleciła, to od razu kupiłam pierwszy tom, też drugi i trzeci są bardzo dostępne na internecie, więc będę sobie powoli zbierała, ale jak przeczytam dopiero pierwszy tom, zobaczę, czy mi się spodoba, czy nie. Ona bardzo zachwalała, że to jest po prostu świetna fantastyka, więc zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, czy mi się spodoba, czy nie. Mam nadzieję, że tak po prostu będzie, więc kupiłam je. Chyba ją kupiłam za 5 czy 10 zł na OLX-ie plus przesyłka, więc no to w sumie tyle co nic. Później mamy, o, tutaj całą trylogię, też kupiłam na internecie. <laughs> Na OLX-ie, z tego co się orientuję, czyli pani Daniel Jensen, Waleczna czarownica, Porwana pieśniarka oraz Ukryta łowczyni. Jest to trylogia, słyszałam, że jest bardzo fajna, że się świetnie czyta. Ja nie kupiłam akurat tego serii z 01, czyli że tak z prologiem do całej historii, bo stwierdziłam, że przeczytam ją po prostu na Kindlu, a też nie chciałam przepłacać, bo to była dość dobra cena, a później się okazało, że moja przyjaciółka Kinga kupiła za 50 zł.
Chyba w Empiku jakoś tak, całą, czy wszystkie 4 tomy. Zazdro, zazdro, ogromne zazdro. Ja mam 3, więc będę czytała jeszcze nie wiem kiedy, ale po prostu czuję, że jak nią rozpocznę tą historię, to się tak nią wciągnę i nie będę potrafiła przerwać i czytać. To też jest fantastyka i nie wiem, czy tutaj pewnie też jakiś romans będzie, ale nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to będzie świetna przygoda czytelnicza. Później kupiłam sobie Birthday Girl, czyli Penelope Douglas. Jest to romans dość taki bardziej mocniejszy romans. Mamy historię troszkę walczącą ze stereotypami. Mi się bardzo przeczytało, bardzo fajnie napisana. Myślę, że też wielu osobom się powinna spodobać. Teraz ogólnie <laughs> jest nowy nakład na Empiku, więc musicie sobie tak troszkę wejść, że macie ogólnie daną książkę. Jest napisane, że jest tylko w formie e-booka albo audiobooka, ale wejdźcie sobie w daną książkę i tam możecie sobie rozwinąć wersję papierowa. Jest, tylko po prostu trzeba troszkę posznupać. Jak chcecie, to kupcie, jest chyba za 30 zł, gdzie na OLX-ie chodzi po 50-60 zł. Jej, strasznie dużo. Więc jak chcecie, no to tak mówię Wam, że jest dostępna na Empiku, ale po prostu trzeba troszkę poszperać i troszkę się pobawić w odkrywanie różnych kart. Próbowałam też tak znaleźć inne książki, ale no cóż, tylko tak mi się udało z Birthday Girl, ale chociaż mi się udało z tą jedną książką, bo chciałam mieć ją na swojej półce. I pod koniec roku, czy na początku stycznia zamówiłam Battle Royale, czyli książka pana Koshino Takami. Historia bardzo podobna do Igrzysk Śmierci, ta ponoć była pierwsza, którą się świetnie czyta, którą po prostu chcę wiedzieć, co będzie dalej, bo w sumie do końca trochę przeczuwasz, jak się może zakończyć, ale nie do końca przeczuwasz, bo w sumie jest to gra, w której się wszystko może zmienić i mogą się karty w ciągu sekundy obrócić. Mamy historię, że szkolny autobus z jedną klasą zostaje porwany na arenę, na wyspę, gdzie mają walczyć na śmierć i życie. Jest to program dość bardzo znany właśnie w ich państwie, że co roku kilka klas zostaje w ten sposób porwanych. Jest też właśnie opisane, dlaczego tak się dzieje, dlaczego to się wszystko wydarzy. No i też duży plus jest za to, że po prostu każda z osób ma swoje 5 minut w książce. Ja Wam ją bardzo, to bardzo polecam. Tutaj też pod wpływem Oliwki, która mi polecała książki ostatnio, kupiłam trylogię Tearlingu. Patrzcie w ogóle, jakie są piękne te. One są troszkę mniejsze, ale ogólnie to jest Inwazja Tearlingu Eriki Johansen, Królowa Tearlingu i Losy Tearlingu. Ogólnie są wszystkie przepięknie wydane i są też w takiej troszkę mniejszej formie. Myślę, że to będzie świetna lektura, ale jak na razie jeszcze czekają na swoją kolej, ale już się nie mogę doczekać, aż po prostu je poznam. I myślę, że faktycznie powinna mi się spodobać. To jest fantastyka, z tego co wiem. Fantastyka, w której się dużo, dużo dzieje różnych rzeczy.
Tu dostałam książkę od mojej przyjaciółki, Zrozumieć szaleństwo, Suzana Kahala, najgłośniejszy eksperyment w historii psychiatrii i mroczna prawda, która się za nim kryła. No to już jestem ciekawa, o co tutaj w ogóle chodzi, z czym to jest związane, jak to się potoczy. No i jednak tutaj już takie psychologiczne już troszkę zagwozdki, więc psychologiczno-psychiatryczne, więc wydaje mi się, że będzie fajną lekturą. Może nie do kawy, <laughs> ale tak bardziej, żeby się na tym zgłębić, co tam się podziało. Zamówiłam też Sabaa Tahir, czyli Pochodnia w mroku, Ember in the Ashes, to jest drugi tom. Pierwszy tom jest słabo dostępny, jeszcze, już było kilka razy w miarę fajnej cenie były wystawiane, ale jeszcze nie zamówiłam. To tak nie wiem czemu tak z tym zwlekam z tym pierwszym tomem. Sobie dobra, zamówiłam, ale miałam odebrać, ale nie odebrałam i ogólnie się nie dogadało się później dziewczyną, bo chciałam, żeby mi jednak wysłała książkę w przesyłce, ale mi jednak nie wysłała i tak trochę się nie zgadałyśmy. Więc to jest drugi tom serii, która fantastyka, która też ponoć jest bardzo fajna. Jak widzicie, ogólnie tutaj jest większość fantastyki tak naprawdę. No ale to teraz najwięcej czytam fantastykę i romanse i trochę faktu. Mam też, bo znalazłam fajnie cenowo, dylogię, czyli Marzyciel i Muza Koszmarów, Stranger the Dreamer, Laini Taylor. Wydaje mi się, że to będzie super historia, że po prostu wciągnę się i nie będę mogła się wyciągnąć z tego świata. Chciałabym przeczytać już, ogólnie te wszystkie książki chciałabym przeczytać już, ale ja nie mam tyle czasu na czytanie i po prostu <laughs> płacz następuje. Ponoć świetna fantastyka, więc mam nadzieję, że tak będzie. Ja ogólnie Wam o tych książkach nic za dużo nie mówię o tych, co nie czytałam, bo ja jestem z tych osób, które nie lubi czytać opisów na okładce, woli poznać historię od początku, bez wiedzy żadnej o tej książce, ale tu właśnie słyszałam, że jest wyjątkowa. Tutaj zamówiłam też sobie Petera Bretta, czyli Malowany Człowiek. Chcę ogólnie zacząć czytać, ale też tak jakoś, wiecie, trochę się boję, że ta książka może mi się nie spodobać, a tyle osobom się podoba i że po prostu się zawiodę troszkę, dlatego jeszcze jej nie czytam. Czekam w sumie, aż będzie drugi tom też tej oprawie, żeby od razu czytać dwa tomy naraz, czy tam trzy, bo tutaj właśnie to jest tych demonicznych, tu jest chyba 4-5 tomów, jakoś tak nie jestem pewna, ale to wydanie jest bardzo ładne i po prostu coś czuję, że jak zacznę czytać, to się zagłębię w tę historię, nie będę się mogła oderwać od niej, więc mam nadzieję, że tak będzie. Niech cię mrok pochłonie, w tym świecie nie ma gorszego przekleństwa. Zamówiłam przez przypadek Cel pani Eli Kennedy, czyli jeden z czterech tomów Off-Campus serii, ponieważ ja tak naprawdę zamówiłam inną książkę, ale kobieta do mnie napisała, że tam tej książki nie ma i że w sumie możemy anulować transakcję, albo mogę sobie wybrać książkę, z których mi tam poleci, których mi po prostu pokaże. Ja stwierdziłam, dobra, to wybiorę, bo jak zobaczyłam Cel, no to też go chciałam kupić, ale jakoś tak nie było to moim priorytetem. Chciałam nową książkę, ale dobra, już zamówiłam, więc mam Cel i będę sobie też powoli zbierała tę serię, ale podobnie jak z książkami pani Penelope Douglas, chodzą one Strasznie wysoko cenowo. Po prostu no, nie dam 100 zł za książkę, którą już przeczytałam. No nie, czekam, aż będzie tańsza. Przedostatnią książką to jest Anna Karenina, czyli Leo Tolstoj. To jest to wydanie, które ja chciałam z ekranizacji, bo też to czytałam i właśnie jestem gdzieś mniej więcej w połowie, ale będę chciała rozpocząć czytać historię od początku. Bardzo dobrze mi się ją czytało. Jest to historia po prostu o miłości Anny Kareniny, o jej życiu w Rosji, w Petersburgu, z tego co się orientuję. I ostatnią książką to jest Mózg na detoksie. Jest to książka, którą chcę przeczytać teraz w trakcie ferii, czyli żeby po prostu mój mózg lepiej działał, <laughs> lepiej funkcjonował, oczyścić swój umysł, by sprawniej myśleć, wzmocnić relacje i znaleźć szczęście. Bestseller New York Timesa. Jeżeli ta książka mi się spodoba, to zamówię też sobie inną książkę o mózgu. I właśnie, no, to była ostatnia książka. Okej, to są wszystkie książki, które ja zamówiłam, które tak naprawdę do mnie przyszły w ostatnim czasie. Jest ich dość dużo, ale jak widzicie, część już przeczytałam, część mam przeczytanych, część jeszcze czeka na swojej półce, na swoją kolej, ale są to historie, które wszystkie mnie w jakiś sposób intrygują, fascynują i przyciągają do siebie, ale po prostu nasz czas jest ograniczony, więc nie jestem w stanie ich wszystkich naraz przeczytać. Dobra, może napiszcie mi, którą książkę byście chcieli, żebym pierwsze przeczytała. O, może w ten sposób, może to mnie jakoś bardziej zmobilizuje do przeczytania ich. No i cóż, ja już kończę. Mam nadzieję, że taki filmik się Wam podobał. Jak tak, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja już zmykam. Dobrego dnia Wam życzę. Bye, bye.